Witajcie ludziska, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w meczu o Superpuchar Hiszpanii przeciwko Atletico Madryt. Yy, gram na poziomie trudności chyba legendarny czy coś. No i zapraszam. No o wiele jest ciężej, yy, nie powiem. Grałem tak na klasie światowej, ale no zmieniłem tak, żeby był chociaż jakiś challenge. O kurde. No i piękna obrona. I teraz wybić. Dobra, kontratak. Bale przy piłce. No i trochę driblingu w środek, żeby uciec. Teraz bym dośrodkował, ale tam był tylko Rodriguez, który ma główki poniżej y, pięćdziesięciu czy tam sześćdziesięciu. Więc nie, nie dzięki. Dobra. Mandzukic, kurczę. Musiał odejść z Bayernu, bo no Lewandowski nie dawał mu szans, nie powiem. Nie miał szans z Lewandowskim. Dobra, Ronaldo. O, Ronaldo, aj. Mogłem biec bez trika, ale dobra, chuj już. Będziemy nim grali. Dobra, Bale. Ten trik to jest mój ulubiony, nie powiem. Okej. Do środka. Lubię grać skrzydłami i później wbiegać do środka. Albo no już dośrodkować w najgorszym przypadku. Nie lubię środkiem grać, bo jest największa szansa, że stracimy piłkę, ale już y, muszę zmienić styl gry, bo zaraz stracę bramkę. Casillas przy... Kiedyś y, kupiłem jakiegoś polskiego bramkarza, już nie, pamię- nie pamiętam, jakiś Paweł czy coś takiego, Pawłowski czy coś. I grałem właśnie w Superpucharze, bo byłem patriotą. O, piękna brameczka. No i kupiłem właśnie tego bramkarza i i jak na przykład załóżmy, nie wiem, jakiś był strzał z dystansu, właśnie grałem w, przeciwko Atletico Madryt, to zamiast to złapać jak prawdziwy bramkarz, to to po prostu odbił brzuchem czy coś. No i później już się zawiodłem na nim i go sprzedałem. Nie ma co kupywać jakichś tam bramkarzy poniżej sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu, bo po prostu na wyższym tym, na wyższej, na wyższym poziomie trudności nie da się nimi grać. Dobra, o kurde. Teraz, dobra, przeszczelił. Dobra, Ronaldo, zaczynamy atak. Dobra, tam widzę Benzema, tylko że nie za bardzo, bo Benzema nie ma takiego, nie ma takiej szybkości, więc nie dobiegł. Szkoda. Benzema zaraz y, pójdzie na ławkę i włożę Chicharito czy tam Her Her Hernandeza z Manchesteru.
Teraz po tym sezonie, jak odejdzie Hernandez, to Real Madryt będzie musiał szukać jakiegoś, y, jakiegoś nowego napastnika na wymianę czy coś. Ym, bym bardzo chciał, jakby kupili, znaczy na pewno Lewego już nie kupią, bo Lewy dopiero co doszedł do Bayernu, ale bardzo fajnie by było, jakby kupili yy, Milika. Ale nie wiem na razie gdzie on, chyba w jakiejś holenderskiej lidze czy coś gra. Dobra, koniec pierwszej połowy. jeden zero. Dobra. Druga połowa. No i nadzieja na jakąś, na jakiś większy advantage, na jakąś większą przewagę w drugi, dwumeczu. W dwumeczu gramy z, w Atletico, znaczy w Madrycie, ale na innym <laughs> stadionie po prostu, na tym biedniejszym. Tak, y, Atletico, co się stanie, co się stanie? Ale Varane na posterunku. No i ile on ma lat? dwadzieścia ileś i kurde już gra na wysokim poziomie. No i ustawienie działa jednak, widać, bo y, wtedy na domyślnym Ronaldo by ciągle wracał do obrony i bym nie miał kontrataków i takich tam, razem z Bale'em i z Benzemą, a teraz ciągle są na, na posterunku. O nie, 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 nie. No i gol. No i niestety szczelili. Tylko taką szmatę, żeby wpuścić, to nie wiem. No dobra, trzeba próbować dalej i zmieniamy od razu Benzemę, bo Benzema nic dzisiaj nie gra. Na Hernandeza. Hernandez trochę szybszy, to może lepiej. Chociaż teraz nie będziemy mieli takich główek, ale dobra. Trzeba spróbować. O, kontratak. Podaj do Ronaldo. Ronaldo biegnie. I... A, jak przestrzelił. Jak on to strzelił? Kurde. To był ślizg jakiś. Zamiast strzelić z nogi, to kurde się ślizga. Dobra. Nie będę strzelał po ziemi, tylko normalnie, no jak się powinno, tak? Trochę za słabo. Wiedziałem. A może dobitka. Za słabo przytrzymałem, bo przewa-, o kurde, Bale leży. Przeważnie jak strzelam, no i kontuzja chyba, ale nie, no taka, nie wiem, czy to będzie dłuższa, czy, czy krótsza kontuzja. Dobra, włożymy Isco, nikogo innego nie mamy. No i grają na czas. Aj, dobra. Koniec pierwszego spotkania. No wynik niezbyt, niezbyt mnie cieszy, jeden jeden. Będziemy próbować wygrać w atlet właśnie na, na away match. No i zapraszam.